Sponsorem kanału jest L V BET, legalny bukmacher, który ma ofertę dla graczy pełnoletnich.
Cześć, siemano, z tej strony Wąs i zapraszam na mój sędziowski pląs, dwudziesty szósty odcinek formatu Ale Panie Sędzio, w którym omawiam kontrowersje i sytuacje boiskowe nadesłane przez widzów. Nie było nas chwilę, bo byliśmy w rozjazdach, ale w końcu jesteśmy, udało się nazbierać. Ludzie kochani, no, to ptactwo dzisiaj mnie zje. Udało się nazbierać yy, kolejne sytuacje, no i dzisiaj będę odpowiadał na nie merytorycznie i najlepiej jak potrafię. Pozdrawiam wszystkich alergików, bo dziś mocno mi się daje to we znaki, a jest to kolejny format, który nagrywamy w Parku Miejskim. Ptaki nas chcą zjeść żywcem. Spielberg, oglądałeś taki horror Ptaki? Tak, Tam była akcja właśnie, że te ptaki dziobały. Kategoria wapno. Od kogo? Od Mateusza G. Sytuacja ze śląskiej piłki. Największa kontrowersja spotkania Sparta Katowice, Slavia Ruda Śląska. Czy w tej sytuacji sędzia podjął słuszną decyzję, dyktując rzut wolny dla Slavii? Czy gościom należał się rzut karny? No i tutaj odpowiedź może być tylko jedna, jedyna. W tej sytuacji uważam, że należało podyktować rzut karny i ukarać faulującego żółtą kartką za spa. Bez próby walki o piłkę. Zawodnik w białej koszulce wygrywa pozycję, jest przed obrońcą i zostaje pchnięty w plecy. To musi być rzut karny. Przypominam, że linia pola karnego, jeżeli faul dochodzi na linii, to zalicza się do pola karnego i powinna być tu pokazana również żółta kartka za przerwanie korzystnej akcji poprzez pchnięcie rywala w plecy i spowodowanie jego wypadku. Zatem prawidłowa decyzja, karny, żółta karta, kartka dla faulującego obrońcy. Druga sytuacja, tym razem Mateusz Z. Palił czy spalił? Czy był tu spalony, czy tego spalonego nie było? Dzisiaj dużo będzie tych kontrowersji odnośnie właśnie kwestii związanej ze spalonym. Mecz czwartej ligi łódzkiej gra lider Warta Sieradz z ostatnią drużyną ligi, Prosną Wieruszów. Akcja się toczy, piłkarz Warty chce dograć po ziemi w pole karne, jednak piłka przechodzi przez nogi jednego zawodnika Prosny. Piłka w tym momencie zmienia tor i trafia do Michała. Ten z bliskiej odległości pokonuje bramkarza. Gol. Sędzia wskazuje na środek boiska i pokazuje to przez prawie dziesięć sekund. Asystent pokazywał od razu spalonego, ale ostatni piłkę dotknął przecież zawodnik Prosny. Wieruszów. Cała drużyna protestuje, sędzia główny podbiega do liniowego, konsultuje, następuje zmiana decyzji i spalony. Jak to widzisz, Wąsie? I tutaj musimy sobie odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie. Jak kwalifikujemy zachowanie obrońcy? Jako paradę obronną, która nie kasuje spalonego. W tej sytuacji nie jest to parada obronna, bo zawodnik nie blokuje piłki po strzale, która leci w światło bramki. Czy traktujemy to jako rykoszet, który także nie kasuje spalonego?
Mówimy o nim, gdy piłka odbije się do, od obrońcy, który nie wykonuje rozmyślnej próby zagrania piłki. I trzecia sytuacja, rozmyślna próba zagrania piłki, która kasuje spalonego i przy takiej rozmyślnej próbie nie oceniamy tego, czy zawodnik czysto trafia w piłkę. Oceniamy tylko to, czy podjął on rozmyślną próbę zagrania piłki. Jeśli oceniamy, że tak zrobił, to gdy piłka trafi do, do zawodnika na pozycji spalonej, to gra nie jest przerywana i taki zawodnik będzie mógł kontynuować grę. W tej konkretnej sytuacji najbliżej jest mi do zakwalifikowania tego zachowania tego obrońcy jako rykoszetu, gdyż piłka odbija się od jego nogi, gdyż intuicyjnie próbuje zablokować zagrywaną piłkę. Nie widzę tutaj rozmysłu, rozmyślnej próby zagrania. Po takim rykoszecie piłka trafi do zawodnika na pozycji spalonej, zawodnika, który atakuje. Nie odgwizdujemy spalonego, nie jest on kasowany, o czym wspominałem wcześniej przy okazji omawiania kwestii rykoszetu. Dzisiaj ta sytuacja będzie również w kontrowersji związanej ze spotkaniem europejskich pucharów. Zatem reasumując jeszcze sytuację numer dwa, prawidłową decyzją sędziego jest odgwizdanie pozycji spalonej i rozpoczęcie gry rzutem wolnym pośrednim. Sytuacja trzecia, kategoria przepis na. Paweł J. jest y, autorem tego i jest to pytanie opisowe, bez filmu. Szanowny Wąsie, jakie decyzje są prawidłowe w sytuacji, kiedy napastnik i bramkarz biegną w stronę piłki i dochodzi między nimi do kontaktu po kopnięciu piłki przez napastnika? Kiedy oddał strzał i piłka wpada do bramki, wiadomo gol. Kiedy zrobił kiwkę i w wyniku kontaktu upadł, karny i czerwona kartka dla bramkarza. Ale co w sytuacji, kiedy napastnik oddał strzał tak jak chciał, ale piłka minęła bramkę? Wydaje mi się, że prawidłową decyzją jest rzut od bramki. Czy mam rację? Pozdrawiam, Paweł. Co jest ważne, jeżeli do ataku spóźnionego bramkarza dochodzi niemal natychmiast po oddaniu strzału przez napastnika i gdy piłka jest jeszcze na boisku, to odgwizdujemy rzut karny. Tylko sędzia musi sam w swoim ułamku sekundy stwierdzić, stwierdzić, czy rzeczywiście ten faul nastąpił natychmiast po oddaniu yy, strzału. Dodatkowo, jeżeli atak bramkarza oceniamy jako nierozważny, dajemy żółtą kartkę. Z użyciem nieproporcjonalnej siły, wtedy wiadomo, czerwona kartka. Kluczem w tym wszystkim jest to, że to przewinienie ma być wykonane przez obrońcę najczęściej, bo to obrońca fauluje najczęściej napastnika, natychmiast po oddaniu strzału przez zawodnika drużyny atakującej.
Przepis na mm, sytuacja od Adama K. I jest to kolejna sytuacja właśnie związana z kwestią spalonego. Wąsie, wytłumacz, jak to było w finale Ligi Mistrzów z tym nieuznanym golem Benzemy. Był spalony czy też nie? Jak odniesiesz się do tweeta dziennikarza Canal Plus Krzysztofa Marciniaka, który napisał o tym zdarzeniu? Wracamy cały czas do tych trzech pojęć, o którym mówiłem dzisiaj przy okazji drugiej sytuacji. W mojej ocenie mamy ponownie do czynienia z rykoszetem, z odbiciem piłki od obrońcy, czyli spalony się nie kasuje, a gol zdobyty przez Benzemę nie może być uznany. Dobra decyzja sędziego, mimo że kontrowersyjna, ale to wynika z tego, że po prostu wiele osób nie wie dokładnie, jak wygląda ten przepis związany z rykoszetem. Finalna decyzja była decyzją prawidłową. Przytoczę jeszcze tweet Krzysztofa Marciniaka z dwudziestego ósmego maja, w którym czytamy: co do zasady, jeśli piłka zagrana od przeciwnika, to sędziowie oceniają zagranie celowe, nie ma spalonego, rykoszet, przypadkowe odbicie offside, stąd decyzja o nieuznaniu gola dla Realu Madryt. Wszystko się zgadza. Widać, że pan Krzysztof, którego z tego miejsca pozdrawiam, yy, odrobił pracę domową albo po prostu zapytał kogoś, jakiegoś eksperta, który zna się na robocie. Pamiętam, że bardzo dawno temu spotkałem się pewną wieczorową porą z panem Krzysztofem. Ja jeszcze nie byłem, można powiedzieć, youtuberem, on nie był jeszcze znanym dziennikarzem i pamiętam, że wtedy mieliśmy taką małą przecinkę i no, muszę powiedzieć, że pan Krzysztof wtedy miał dobrą formę, ale ja chyba miałem lepszą, tak mi się wydaje. Także pozdrawiam go serdecznie, bo to było och, z dziesięć dwanaście lat temu. Lecimy dalej, moi drodzy. Piąta sytuacja, kategoria Askier. Od fana Rominty. Z Romintą Gołdap wiąże mnie e, historia naszego byłego zawodnika, Marka Prosowskiego, który grał u mnie w macierzystym klubie w P K S-ie Radość, a był właśnie wychowankiem Rominty Gołdap. Lewonożny zawodnik, pamiętam, z takim dobrym przerzutem, też często wykonywał stałe fragmenty, rzuty rożne, rzuty wolne. No i właśnie pochodził z tego klubu. Wąsie, jaki kolor kartki, bo faul oczywiście był. Dodam, że bramkarz sfaulował poza polem karnym. Czy wtedy nie powinna być czerwona kartka obligatoryjnie? No i w tej y, sytuacji trzeba powiedzieć jedno. Obligatoryjnie każdy faul bramkarza poza polem karnym nie jest karany zawsze czerwoną kartką. W takich sytuacjach y, najważniejszą kwestią, o czym już kiedyś w jakimś odcinku wspominałem, jest zrobienie tak zwanej stop klatki w momencie przewinienia. I wtedy, jak mamy zrobioną tą stop klatkę, analizujemy, czy jest to S P A, czyli przerwanie korzystnej akcji, czy jest to DOXO, czy pozbawienie realnej szansy na zdobycie gola i oceniamy następujące kryteria. Pierwsze, ilość i rozmieszczenie obrońców, ilu tych obrońców było, czy byli blisko piłki. Bramka w momencie tej stop klatki była już pusta, to też jest ważne.
Drugie, odległość od bramki. To było na osiemnastym metrze, czy to było zaraz za szesnastką, czy to było na trzydziestym metrze i przypuśćmy na to, szybki obrońca byłby w stanie jeszcze dobiec do tego napastnika. To wszystko musimy wziąć pod uwagę. Kierunek akcji, czy jest na wprost pustej bramki, czy wypuścił sobie do, do linii, do chorągiewki tak mocno, że na przykład ciężko będzie mu dobiec do tej piłki. To też jest ważne. Tutaj było na wprost pustej bramki. I ostatnie, musimy zwrócić uwagę na kontrolę nad piłką. Czy napastnik zagrał piłkę z wyczuciem nad bramkarzem i bez problemu by do niej doszedł i potem skierował do pustej bramki, gdyby nie faul. I tutaj tak też było. Także w tej sytuacji wszystkie te aspekty są za dokso, czyli za przerwaniem realnej szansy na zdobycie bramki. Bramkarzowi należało pokazać kartkę czerwoną. Tutaj w tym konkretnym przypadku sama natura tego faulu, tego przewinienia kwalifikuje się na asakier, bo mamy do czynienia z poważnym, rażącym przewinieniem. Atak podeszwą buta, czyli korkami na wysokość brzucha. Jest on bardzo niebezpieczny, grozi ciężką kontuzją, poważnym, grozi poważnym urazem bądź kontuzją. Takie ataki trzeba odpowiednio karać. Ostatecznie w tym klipie należało podyktować rzut, rzut wolny bezpośredni, bo działo się wszystko poza polem karnym i wykluczyć bramkarza, pokazując mu czerwoną kartkę. No i na koniec humoreska, ale zobaczcie, bo tym zawodnikom zapewne nie było do śmiechu, kiedy musieli na co dzień rywalizować z Pierluigi Colliną. Dla mnie taką ikoną arbitrażu, jednym z najsłynniejszych arbitrów świata pod względem tego, jak zarządzał zawodami. Tutaj macie próbkę tego wszystkiego. Obecnie zajmuje się szkoleniem sędziów. Sędzia z olbrzymią charyzmą. Obecnie z jego wiedzy, z jego doświadczenia korzystają najlepsi arbitrzy międzynarodowi, gdyż pracuje w U E F ie i szkoli Szymona Marciniaka, szkoli innych sędziów międzynarodowych. To chyba ta jedna z najgłośniejszych sytuacji, kiedy doszło do starcia w meczu Holandia-Czechy i walczyli ze sobą Tomas Repka i Edgar Davids. I zobaczcie, w jaki sposób tutaj Pierluigi Collina poradził sobie z krewkim Czechem. Zareagował ze zdwojoną siłą i to on stłamsił czeskiego zawodnika, a nie odwrotnie. A ilu mniej doświadczonych sędziów pewnie by wtedy musiało zrobić krok do tyłu, cofnąć się, ale to nie, to nie on. Pierluigi Collina to po prostu artysta gwizdka i chciałoby się powiedzieć, że szkoda, że już skończył karierę, ale wiadomo, PESEL nieubłagany. Miejmy nadzieję, że kiedyś my doczekamy się takiego arbitra. Szymon Marciniak jest na dobrej drodze, no i na pewno ma podobną fryzurę do Pierluigiego Colliny. Moi drodzy, i tym akcentem kończymy kolejny odcinek. Zachęcam wszystkich do podsyłania swoich sytuacji i kontrowersji na naszego maila kontakt małpa waskikanal kropka p l, a ja wezmę te wszystkie sytuacje na warsztat i omówię je w kolejnych odcinkach. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie nasz kanał, wspierajcie nas na Patronite i poprzez przycisk wesprzyj na YouTubie.
No i napiszcie nam komentarz, czy się zgadzacie z moimi opiniami dotyczącymi tych sytuacji, czy być może nie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, do następnego razu. Cześć.